Cześć, tu Kasia. Na działce przy warsztacie mam taki dość duży teren. To było zielsko wszędzie, ale zrobiłam tak, czyli wszędzie pod płotem, tam mi brakują dwie, będą hortensje w tą stronę. Katalpa, jedna, druga tam, druga, jeszcze mam trzecią, ale to w innym miejscu. I tutaj idzie pierwszy rząd, idzie lawenda wokoło, następny idą te trawki zielone. No w tym momencie nie mogę sobie przypomnieć, jaka nazwa. I tak będzie do końca. Posadziłam trawę pampasową, miskanty dwa i tu jest jeszcze magnolia. Na razie małe drzewko, krzaczek właściwie. Cała reszta jest pusta. Myślę to chyba wysypać korą, chociaż jeszcze do końca nie wiem, czy kora i kamień. Może poradźcie. Hmm. Teren, może jakiś skalniak tu mały wyłożę z tych kamieni, jak potem pozbieram, bo one na razie przytrzymują włókninę, żeby wiatr nie, nie rozrzucał jej. Na wiosnę, jak hortensje będą już fajne, myślę, fajnie to będzie wyglądało. Mam też malutki krzaczek gipsówki. O, różowej. Zobaczymy, czy to przeżyje, czy nie przeżyje. Myślę, że fajnie na wiosnę będzie wyglądało, już jak zacznie wszystko kwitnąć od nowa. Pozdrawiam. Miłego dnia, właściwie wieczoru, kto kiedy ogląda. Cześć.